Witam, witam widzowie fani tego typu. Jak tam święta? Święta, święta i po świętach, widzowie fani. Łobabem tego typu. Ja tam się najadło się na Wigilii? Czy jeszcze robicie poprawkę jedzenia? Łobabem tego typu. No i chciałem tu podziękować, widzowie fani, wam, że mamy 1400 lajków, ponad 1400 tam tego lajków, coraz więcej. Niedługo będzie 1500 lajków. Z tego się cieszę, widzowie fani, że po prostu idziemy do przodu, widzowie fani. Co zrobić? Taki żywot człowieka. Siema, siema Tomek. Też wesołych świąt ci życzę. Święta, święta i po świętach. Gdzie chodzisz? A, muszę tutaj podrzucić koledze pendrive'a, bo mnie prosił, bo musiałem mu coś zgrać. No i idę sobie na piechty, bo szybciej dojdę niż bym czekał na autobus. Chłodno się robi. Chodzi o to, że wilgotno. Jest wilgotno. Łobabem tego typu. Jak tam święta. Jak się mówi święta, święta i po święta zaraz. Co to jeszcze? Jutro dzień, ostatni dzień świąt i łoboben tego typu. A pieniądze poszły na prezenty, na jedzenie. Cóż, jak się mówi, na święta trzeba zrobić zakupy, pod choinkę prezenty. Taki żywot. No ale zaraz będzie Sylwester znowu. No tutaj akurat jest tak, że po prostu są ścieżki dźwiękowe do naszej nowej płyty. Trzeba tam, wiadomo, zmiksować troszkę.
Ja nie mam takiego sprzętu jak mój kolega. Mój kolega ma sprzęt taki, że lepiej nie mówić. Ale to trzeba dać do masteringu. Tam obróbkę zrobić jeszcze. Ojejo. I płytę będziemy wydawać po nowym roku. Nowa płyta. No to szybciej dojdę niż autobus. Łobaban tego typu. Witam, Artur. Tak patrzę, patrzę, czy jedzie autobus, ale wątpię w to tego typu. Nie tam. Wieczorny spacer nie. Jak ja tutaj przed chwilą mówiłem, że idę do kolegi pożyczyć pendrive z ścieżką dźwiękową do masteringu. No i będzie nowa płyta po nowym roku. No mówię, szybciej dojdę niż bym pojechał autobusem. Bo aż... A cóż, takie życie. Jak się mówi.